Świeci, miga. <laughs> Działa. <laughs> Rządzisz.
No, Adam zaczyna. Projekt trudny. Dajemy. <laughs> No, idzie dobrze. <laughs> Pamiętaj, musisz do końca dojść. Nie ma odpadania. No, jest twoje. <laughs> To drugą ręką. No, powiedzmy. Uznajemy za zaliczone. Zaczynamy projekt Dawid.
No, to zaczynamy. To już nie ślimak. <laughs> Tam oszukuje, prawda? Podparł się o szafkę. Nie, to nie może się udać. Musi odpaść. Mówiłem. <laughs> Dawaj jeszcze raz. <laughs> No. No to przerwa na namagnezjowanie. <laughs> Nie przerwę. Wytniesz sobie potem.
Podejdę jeszcze raz.
Czekaj, bo mi się ręka trzęsie, będziesz musiał jakoś wygładzać.
Mam nadzieję, że teraz pamiętałeś, jak kierować w górę.
Tak, ale za wysoko nie wszedłeś. <laughs> Ręce mi się trzęsą.
No, Adam podchodzi do projektu Dawid. <laughs> Dajesz.
O, no blisko. <laughs> I chwytasz za mózg. No, jest szansa, że jesteś w kadrze. <laughs> Ładnie. No, teraz musi drugą nogę dołożyć. Jest druga noga. I daleki ruch. No, ale już szło ładnie, ładnie.
Ale chwyciłem.
No, ładnie to zrobiłem.
Ujęcie trzecie. <laughs> Ale ciągle scena pierwsza, więc... <laughs> Pewny chwyt. Znowu oszukuję, wykorzystując szafkę. Nie ściągnął ode mnie przejścia nogą. Ale może dzięki temu uda mu się utrzymać wyżej. I tak starczyło sił. To na pewno magiczne fasolki albo inny szpinak. Ale chwycił. <laughs> Chwycił, wygrał.
Nie utrzymam.
Koniec.
No, ujęcie ostatnie. Kończymy dzisiejszą zabawę.
<laughs> Zrobiłem głupszą minę niż powinienem.
Tak. Może jeszcze panorama na ścianę. Zobaczymy, co będzie widać.
Ściany są cztery, wszystkie zrobili.
<laughs>
Mogłeś zawsze tylko szeroki kąt.
Panorama ściany i slag na środku. No super, a nie chcesz mi się zmieniać. Zresztą...
Jeszcze ten swój obrót kamery musisz wykonać.
Mówisz?
No nie, do siebie.
Tak, do góry nogami? <laughs>